Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na siódmej Międzynarodowej Konferencji Bezpieczeństwo Dzieci i Młodzieży w Internecie. Ja nazywam się Agnieszka Wrzesień-Gandolfo i od siedmiu lat mam przyjemność, zaszczyt być przewodniczącą tej konferencji. I muszę Państwu powiedzieć, że gdy siedem lat temu po raz pierwszy przystępowaliśmy do organizacji tego wydarzenia, to w życiu nie przypuszczaliśmy, że to spotkanie rozrośnie się do aż tak dużych rozmiarów i będzie cieszyło się tak ogromnym zainteresowaniem. Zawsze zależało nam na tym, aby ta konferencja miała charakter interdyscyplinarny, bowiem jako Polskie Centrum programu Safer Internet jesteśmy zaangażowani w dosyć szeroką działalność. Od dwa tysiące piątego roku prowadzimy kampanie edukacyjne, prowadzimy działania uświadamiające skierowane do różnych grup użytkowników internetu, ale także jest punkt dyżurnet, który zajmuje się walką z nielegalnymi treściami w internecie. Mamy projekt pomocowy helpline kropka org kropka p l, w ramach którego dzieci, rodzice i profesjonaliści mogą uzyskać pomoc, wsparcie w różnych sytuacjach niepokojących, które napotykają w internecie. To, co jest fascynujące, to to, że temat, którym się zajmujemy, nie wyczerpuje się, że wydaje się, że zawsze będziemy w kont-, właśnie w tym obszarze internetu i nowych technologii, że zawsze będziemy mieć o czym mówić. I faktycznie co roku przystępując do przygotowywania programu tej konferencji mamy długą listę tematów do zagospodarowania, choć oczywiście nigdy nie udaje nam się, nigdy nie jesteśmy w stanie wszystkich zmieścić w agendzie. Przez ostatnie lata na pewno takie gro naszych wysiłków było skierowane na projekty edukacyjne dla dzieci i młodzieży i ten nurt naszej działalności na pewno będziemy kontynuować. Jednocześnie zaś, zaś ostatnio coraz głośniej się mówi też o tym, że to często sami rodzice narażają swoje dzieci na niebezpieczeństwo, że to sami rodzice poprzez swoje zachowania online kompromitują dzieci, poprzez publikację różnego rodzaju zdjęć czy też filmów. I też w takich sytuacjach często zadajemy sobie pytanie, na ile dorośli rodzice mają prawo do y, tak swobodnego i trzeba powiedzieć kontrowersyjnego dysponowania wizerunkiem dziecka, bo przecież za parę lat no, dziecko będzie wstydziło się tych materiałów, a usunięcie, wymazanie tej cyfrowej przeszłości, którą zafundowali dziecku rodzice, łatwe na pewno nie będzie. Inny ważny temat w ostatnim czasie to, jak dane osobowe są zbierane, gromadzone przez różnego rodzaju podmioty komercyjne, serwisy online od najmłodszych użytkowników. Wiemy, że tak naprawdę w internecie nie ma nic za darmo, że płacimy zawsze walutą w postaci naszych danych osobowych, a w przypadku dzieci i młodzieży to są dane nie zawsze udostępniane z pełnym rozumieniem skutków. Proszę Państwa, to tylko kilka przykładów takich tematów, o których będzie mowa w ciągu najbliższych dwóch, dwóch dni. Ta konferencja nie byłaby możliwa bez współpracy z szerokim gronem międzynarodowych ekspertów, którzy zawsze ochoczo i z radością odpowiadają na nasze zaproszenia i bardzo, i bardzo im za to dziękujemy. Co roku mamy mniej więcej, gościmy na tej konferencji około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu prelegentów, z tego mniej więcej połowa z Polski, połowa z zagranicy. Dziękujemy Fundacji Orange za tą już wieloletnią partnerską współpracę oraz naszemu, naszym przyjaciołom z konsorcjum klicksafe, które jest współorganizatorem tej konferencji. Partnerem merytorycznym tego wydarzenia jest firma Google i również jej jesteśmy za to wsparcie bardzo wdzięczni. Podziękowania dla profesor Barbary Kudryckiej, minister nauki i szkolnictwa wyższego, dla Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, Ministerstwa Edukacji Narodowej za objęcie tego wydarzenia patronatami i serdecznie witamy przedstawicieli tych instytucji tutaj obecnych. I wreszcie podziękowania dla Państwa za to, że są Państwo dzisiaj z nami, że są Państwo otwarci na wiedzę, chce się Państwu tu przyjeżdżać, a wiemy, że niektórzy z Państwa są już tutaj weteranami, bo wiem, uczestniczą w tej konferencji po raz, po raz siódmy. Życzę Państwu ciekawych sesji i dużo, dużo inspiracji. Widzimy za oknem, że pogoda jest iście konferencyjna, więc pewnie będzie sprzyjać obradom. Krótko ode mnie, gdyż jeszcze parę słów od pozostałych współorganizatorów, którzy zabiorą głos w następującej kolejności. Zapraszam pana Marcina Bochenka, dyrektora projektów strategicznych z NASK, następnie Anna Rywczyńska, wiceprzewodnicząca konferencji, Peter Behrens, również wiceprzewodniczący konferencji z konsorcjum klicksafe oraz pani Jadwiga Czartoryska, prezes Fundacji Orange. Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Postaram się mówić krótko, bo pogoda jest konferencyjna, ale wiele bardzo ciekawych wykładów, prelekcji, dyskusji przed nami wszystkimi. Mam nadzieję, że Państwo będą zadowoleni z tych dwóch dni konferencyjnych. Jestem o tym głęboko przekonany. Pozwólcie Państwo, że wyrażę swoją taką ogromną radość, podobnie jak mówiła o tym przed chwilą pani Agnieszka, z tego, że tak wielu gości przyjeżdża do nas z zagranicy, bo jest to, myślę, ogromna wartość w dzisiejszym świecie cyfrowym wymiany doświadczeń, wymiany myśli, tych pozytywnych i również tych dotyczących zagrożeń, dlatego że świat internetu nie zamyka się przecież w granicach państwowych i zdecydowanie jest światem globalnym. Myślę, że ta konferencja już siódma pokazuje i, i wytycza drogę też innym inicjatywom. Przy okazji chyba warto powiedzieć, że odbywa się już po raz drugi z inicjatyw również Komisji Europejskiej Europejski Miesiąc Cyberbezpieczeństwa, między innymi z pod patronatem i egidą organizacji ENISA po raz drugi w Europie, ale to myślę jest też pokłosie tego typu inicjatyw, które, które są tu organizowane. Jak mówię, już siódmy raz, a więc jeszcze w czasach, kiedy ten internet był, powiedzmy, z punktu widzenia polskiego może takim dojrzałym młodzieńcem, a nie dorosłym człowiekiem, którym jest dzisiaj. To, co wydaje mi się dzisiaj niezwykle istotne, to, że te zagrożenia, które gdzieś tam widzimy, towarzyszą jednocześnie szansom, które są związane z internetem. Znaczy nie chciałbym, żeby to spotkanie w jakiś sposób w Państwa umysłach, w Państwa myśleniu przerodziło się w taką, w taką tezę, że internet stwarza głównie zagrożenia. On stwarza głównie szanse, jest naszą ogromną możliwością i przyszłością. Natomiast nie da się ukryć, że technologia jak zawsze może być użyta w dobrym lub złym, e, lub złym kierunku. E, I ten zły kierunek, pewno na tym się bardziej skupiamy, natomiast e, bardzo proszę, abyśmy wszyscy pomyśleli również o tym dobrym, o tym też będziemy mówili, choć pewno siłą rzeczy skupiamy się na tych wątkach nieco bardziej, nieco bardziej smutnych, czy tych, które nie, nas niepokoją. Zawsze pozostaje pytanie również na, na bazie tych wszystkich doświadczeń, które przez lata były zbierane przez organizacje prowadzące projekt Safer Internet, a więc przez NASK i Fundację Dzieci Niczyje, gdzie właściwie jaka jest skala zagrożeń, jaka jest, jaka jest skala tego niebezpieczeństwa, o którym mówimy, no i to są różne dane. Te dane gdzieś tam również dzisiaj są cytowane między innymi przez jedną z gazet, która cytuje badania, które wspólnie NASK robił z naszą klasą, ale ja myślę, że to nie jest tak, że możemy określić tą skalę, bo skala tak naprawdę zagrożenia, skala problemu zaczyna się od, od każdego jednego człowieka. Proszę, i myślę, że to jest taki dobry wyznacznik naszego myślenia, nie zastanawiajmy się, czy osób, które doświadczają rzeczy, które są problemem z internetem, doświadczają krzywdy, a czasem nawet tragedii jest dziesięć tysięcy czy pięćdziesiąt tysięcy, bo krzywda zaczyna się od każdego jednego człowieka. Ja myślę, że takie myślenie spersonalizowane w tym świecie technologicznym jest nam bardzo, bardzo potrzebne. Tak więc będąc blisko techniki, będąc blisko technologii, zachęcam, abyśmy myśleli też o każdym poszczególnym człowieku, każdym dziecku, bo pewno tu dzisiaj i jutro będziemy mówili przede wszystkim o dzieciach i młodzieży, bo to tak naprawdę gdzieś po to się spotykamy, aby ich teraźniejszość i przyszłość była lepsza. Nie tylko przyszłość, ale i teraźniejszość, a ta gdzieś nieodłącznie jest dzisiaj związana z tym światem cyfrowym, który może być piękny, ale może być też groźny. Bardzo zachęcam do udziału w obradach i mam nadzieję, że będziecie Państwo w pełni usatysfakcjonowani naszymi znakomitymi prelegentami. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, przed dzisiejszym rodzicem, dzisiejszym nauczycielem stoi mnóstwo dylematów i mnóstwo wyzwań. Między innymi jak uczynić sprzymierzeńcem nowe technologie, które przecież są tak bliskie dziecku. Jak sprawić, żeby to był nasz przyjaciel, żeby to było narzędzie poznania świata, narzędzie rozwoju, a nie ten najgorszy wróg, najgorszy wróg domu, najgorszy wróg w szkole, ten zły bohater, który zawładnie wszystkimi aktywnościami dziecka, który oddali dziecko od rodziny, oddali dziecko od bliskich, wykrzywi mu kręgosłup i narazi na szereg innych niebezpieczeństw. Wszyscy, którzy od lat spotykamy się na tej konferencji, właśnie w tym celu, żeby zastanowić się nad tym, jak możemy tym problemom zaradzić, jakie możemy znaleźć rozwiązania i jaką wybrać drogę we wprowadzeniu technologii w życie młodego człowieka. Wspaniałą cechą programu Safer Internet, który właśnie, jak powiedział dyrektor Bochenek NASK z Fundacją Dzieci Niczyje, jest naszym partnerem Fundacją Orange, realizuje, jest to, że od lat mamy możliwość dokonywania diagnozy sytuacji bardzo lokalnie, sprawdzać, co dzieje się u nas w Polsce, dostosowywać działania do aktualnych u nas problemów, ale jednocześnie cieszymy się ogromnym wsparciem naszych zagranicznych projektów partnerskich, które dzielą się między sobą wiedzą, dzielą się kompetencjami, wreszcie w bardzo praktycznym wymiarze dzielą się narzędziami edukacyjnymi, które pomiędzy sobą po prostu od lat wymieniamy i stosujemy. Wkład naszych partnerów jest nie do przecenienia. Jednym z przykładów jest oczywiście już wieloletnia obecność niemieckiego projektu klicksafe, któremu dziękowała Agnieszka, dyrektor Bochenek. Ja również bardzo dziękuję. Jest też z nami pani Janice Richardson, która będzie miała prezentację zaraz po otwarciu, która z ramienia sieci InSafe koordynuje te nasze prace i wspiera ją z ogromnym entuzjazmem od wielu, wielu lat i chciałam, żebyśmy jej podziękowali za tą naszą <laughs> współpracę. Proszę Państwa, spotykamy się przy okazji konferencji już siódmy raz i tak naprawdę niezależnie od tego, jak długo będziemy nad tym problemem się zastanawiali, ilu wspaniałych naukowców, praktyków podejmie temat bezpieczeństwa, dalej będzie mnóstwo do zrobienia i dalej na naszej drodze napotykamy na mnóstwo dorosłych, na mnóstwo dzieci, którzy nie wiedzą o zagrożeniach sieciowych, którzy nie potrafią się przed tym bronić. I w tym jest tak naprawdę wielka rola każdego z Państwa, który tutaj dzisiaj przyszedł, żeby przenieść te dwa dni, tą wiedzę, którą tutaj zdobędziemy, w swoje środowisko i wciąż na nowo tą dyskusję o bezpiecznym internecie u siebie otwierać. Od dwa tysiące siódmego roku wzięło nas już udział w tej konferencji ponad trzy i pół tysiąca osób. Więc popatrzmy, jaka to ogromna siła, te trzy i pół tysiąca ekspertów, które miało okazję się spotkać i o tym temacie rozmawiać. Przed Polskim Centrum Programu Safer Internet bardzo oczywiście kolejny aktywny czas wraz, wraz z rokiem szkolnym. Oddamy w Państwa ręce kolejne narzędzia edukacyjne, będziemy prowadzić kolejne kampanie społeczne. O wielu z tych akcji dowiedzą się Państwo podczas tych dwóch dni konferencji.
Nasze zespoły pomocowe, o których Agnieszka wspomniała, helpline, dyżurnet, będą miały jak zwykle mnóstwo pracy i pełne ręce roboty, w tym, żeby nieść pomoc bardzo codzienną internautom w sytuacjach zagrożeń i walczyć ze stale rosnącym zjawiskiem nielegalnych, szkodliwych treści w internecie. I przed nami bardzo na pewno aktywny czas. Mamy też wielką nadzieję, i chciałam to podkreślić, że dzięki dalszemu ogromnemu wsparciu Komisji Europejskiej, Komisję Europejską reprezentuje na naszej konferencji doktor Michael Busch, któremu też za obecność bardzo dziękuję. Mamy nadzieję, że dzięki wsparciu dalszemu Komisji Europejskiej i dzięki wsparciu posłów Parlamentu Europejskiego takie działania będą zawsze cieszyły się wysokim priorytetem w Unii Europejskiej i dzięki finansowaniu, dzięki tym projektom będziemy mogli tę pracę w dalszym ciągu na jak najpeł-, w jak najpełniejszym wymiarze i jak najdłużej realizować. Zachęcam Państwa gorąco już na zakończenie do jak najaktywniejszego udziału, żeby Państwo drążyli tematy, zadawali pytania, odzywali się, byli jak najbardziej aktywni, żebyśmy jutro pod koniec dnia mogli poczuć, że naprawdę mamy nową inspirację, że czujemy, że, że coś wiemy więcej i mamy siłę i energię do działania. Bardzo dziękuję. Słucham? A, <laughs> proszę Państwa, tak, jeszcze ważna sprawa dla tych z Państwa, którzy naprawdę będą aktywni. <laughs> Będziemy mieli nagrody na koniec konferencji i też mamy wielką prośbę, żeby naprawdę do końca konferencji zostać, bo sesje plenarne, które będą kończyły jutrzejszy dzień, są bardzo ciekawe. Liczymy, że wszyscy Państwo zostaną z nami. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Gratuluję tej siódmej konferencji. Mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej udana niż, niż poprzednie. Wydaje mi się, że to, co jest ważne, my współpracujemy z Fundacją Dzieci Niczyje od siedmiu lat. Jesteśmy partnerem też tej konferencji od dawna, ale Fundacja Orange realizuje cały szereg innych projektów, głównie edukacyjnych. I to, co mi się wydaje niesłychanie ważne i wartościowe i co wypływa z tej współpracy, to jest to, że tak jakby kamyczek rzucony na wodę zatacza kręgi i na przykład my, oprócz bezpośredniej współpracy z Fundacją Dzieci Niczyje, rozwijamy inne działania i wydaje mi się, że to jest, że to jest ważne, ponieważ tym sposobem propagujemy czy promujemy świadomość, że internet z jednej <laughs> strony jest narzędziem, z którego, bez którego częścią naszego życia, bez którego nie da się już funkcjonować, a z drugiej strony musi być mądrze wykorzystywany. Także na przykład nasi wolontariusze chodzą do szkół i pokazują dzieciom, ale również nauczycielom, również rodzicom, jak mądrze wykorzystywać internet. Zrobiliśmy cały cykl w ramach innego programu z grupą prasową Polska Pressa Junior Media. Cały cykl, gdzie dzieci w szkołach pisały artykuły i zajmowały się kwestiami bezpieczeństwa. Bo to są, o czym wszyscy Państwo wiedzą, to są te takie ważne aspekty. Dopóki się czegoś samemu nie przetrafi, nie przemyśli, wiedza jest mniej zintegrowana. W związku z czym roz, różnorodność tych działań mi się wydaje bardzo, bardzo ważna, ponieważ daje bardzo różne punkty widzenia. Myśmy zrobili badania, których pierwsze wyniki zostały ogłoszone w zeszły piątek, także są one niesłychanie świeże, na temat wykorzystania, na temat kompetencji cyfrowych wśród młodzieży. I pytania nie dotyczyły bezpośrednio kwestii bezpieczeństwa, natomiast wydaje mi się, że parę elementów w pewnym sensie potwierdza to, co tutaj robimy od wielu, od wielu lat, jak również daje trochę inną wizję młodzieży. Mówi się o tak zwanych tubylcach internetowych czy tubylcach cyfrowych. Okazuje się, że ta młodzież ma bardzo mocne wiedzę i wykorzystanie, ale takie na poziomie sprawności obsługiwania internetu. Natomiast już głębsze poznanie, jak internet działa, do czego służy, jest dużo bardziej skomplikowane. Na przykład dwadzieścia procent młodzieży mówi, że w ogóle nie sprawdza z nikim, nie koryguje czy nie weryfikuje treści, które znajduje w internecie. Wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo no, dosyć szokująca, prawda, cyfra, dwadzieścia procent. Inna, jeszcze chciałam powiedzieć o, o dwóch, o dwóch cyferkach, które nam wyszły z tego badania. Jedynie trzy procent rodziców, trzy procent rodziców udziela dzieciom porad w zakresie korzystania z komputera internetu. Badania były zrobione na, na dzieciach starszych, między czternastym a osiemnastym rokiem życia, ale to też jest coś bardzo charakterystycznego, ponieważ rodzice uważają, że dużo gorzej znają, przepraszam, <clears throat> internet i dużo gorzej się nim posługują. I ostatnia, i ostatnia rzecz, która potwierdza to, co, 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 co robimy. Ponad siedemdziesiąt procent młodych ludzi uważa, że nie wyobraża sobie życia bez internetu. Także faktycznie myślę, że mądre użycie internetu, mądre wykorzystywanie go do działań głęboko edukacyjnych i również przestrzeganie przed całym szeregiem zagrożeń jest niesłychanie ważnym tematem. Także bardzo, bardzo dziękuję i życzę owocnych obrad.